Popatrzmy na tego zawodnika. dwieście dwadzieścia cztery metry dzisiaj w serii próbnej, wczoraj osiemnaste miejsce. Tu możemy spodziewać się dobrego, dalekiego skoku. Janne Happonen jest w formie. On tutaj na tej skoczni potrafi poszybować daleko. Tak jak teraz. Proszę zwrócić uwagę, jak daleko szybuje Happonen. Brawo, brawo, ten skok dwieście dwadzieścia cztery metry dzisiaj w serii próbnej, kiedy także cieszył się podobnie, spowodował, że nabrał tej wiary w siebie i dwieście czterdzieści metrów. Ależ zawiesił teraz wysoko poprzeczkę rywalom Janne Happonen. Wczoraj dwieście pięć metrów w pierwszej serii, w tej drugiej sto siedemdziesiąt siedem i pół tylko zupełnie niezadowolony. osiemnaste miejsce, a on przecież tutaj chciał odgrywać pierwszoplanową rolę i tym skokiem widzieli Państwo, oczywiście nie mam tutaj mowy o żadnym telemarku, kiedy spada się z takiej wysokości. On miał tam jeszcze możliwość, by parę metrów zyskać. Noty po szesnaście i pół, siedemnaście, ale nie to jest ważne. Zresztą zawodnicy wypowiada-, wypowiadali się wielokrotnie. Nieważne noty, nieważne punkty ujemne, ważna jest odległość i to